Cześć, z tej strony Łukasz Luszkiewicz, Excelman.pl. Dzisiaj pokażę Wam na kilku przykładach zastosowanie funkcji suma jeżeli. Suma jeżeli, jak sama nazwa podpowiada, sumuje nam wartości, które spełniają pewne warunki. Mamy tutaj taką bazę danych, bazę produktów przypisanych do województwa, rodzaju transportu, kategorii produktu, mamy też kategorię sprzedaż. Powiedzmy, że chcielibyśmy uzyskać sumę sprzedaży dla województwa wielkopolskiego. Zaczynamy od nazwy funkcji suma jeżeli. Pierwszym argumentem jest zakres. Zakres to w tym przypadku kolumna, w której będziemy sprawdzać kryterium. Kryterium, wracamy do kryterium. Oczywiście moglibyśmy zaznaczyć też całą kolumnę. Kryterium możemy, czyli województwo wielkopolskie, możemy kliknąć jako odwołanie do komórki, bądź wpisać w cudzysłowie wyraz wielkopolskie. Efekt będzie taki sam. Następny argument suma zakres, w naszym przypadku to będzie sprzedaż, czyli zakres, który ma być sumowany. Zatwierdzamy. Mamy prawie 43 miliony. Spróbujmy dla kolejnego przykładu. Może kategoria produktu elektronika powinna się tam znaleźć. OK. Suma jeżeli zakres, kategoria produktu. Zaznaczamy skrótem klawiaturowym Ctrl Shift strzałka w dół, średnik, kryteria to elektronika i suma zakres sprzedaż. Zmienimy tylko formatowanie. OK. No, jak widzimy 296 milionów. OK. No może jeszcze jeden przykład. Rodzaj transportu. Niech to będzie InPost. Suma jeżeli, zakres. Tutaj może dla odmiany wpiszmy wartość tekstową. Suma zakresu.
OK. Mam nadzieję, że jest ta funkcja dla Was teraz nieco jaśniejsza. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, kliknij przycisk subskrybuj. Pozdrawiam.